No, gdyby dzieci na, nienaro- dzieci nienarodzone nie były zabijane.
Aha.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Świętego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
To dzisiaj jako że i my
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
to między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus.
W godzinę śmierci naszej, Maria łaski, Ty między niewiastami i błogosławiony
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus.
Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus.
Maria łaski pełna, Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota łaski pełna.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus.
Maria łaski pełna, Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Naszej Maria łaski
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus.
między niewiastami Twojego Jezusa.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Syna i Ducha Świętego. No to dziękujemy bardzo, że właśnie jak ma Pan na imię?
Э, Wiktor,
Wiktor. Wiktor.
błogosławiony wędrowiec.
Tak. Gdzie Pan zawędrował już?
Oprócz Warszawy w Berlinie, Norymberdze za ostatnie dwa roki.
Pan jest z Ukrainy?
Białorusia.
Z Białorusi.
A, yy, a jak, a coś panu się z noga, coś panu się z nogami stało, czy?
Na początku z nogami, potem z kręgosłupem.
Tak? A to od czego?
Nogi wydaje się już w porządku. No, uraz był na elektrohulajnodze.
Na elektrohulajnodze?
Aha.
Oj. No. Kurczę, to niedawno, co?
W zeszłym roku.
W zeszłym roku. Oj, i co? Ma pan gdzie mieszkać w ogóle?
Nie, na ulicy. Z, z tymi wszystkimi tobołami. Szukam hostel, garaż, piwnicę. A teraz i a, nie mogę jeszcze znaleźć, żeby tam można było na wózku zajechać do. A garaż był do Niemców za pięćset złotych, bardzo łatwa propozycja. Niedaleko od Placu Zbawiciela. No, był wynajęty na jeden miesiąc, potem ja pojechał do Niemiec i tego garażu już nie ma.
No tak, a, yy, a no bo zima idzie, no to panu będzie zimno, no bo teraz to jeszcze ciepłe noce, ale już niedługo mrozy będą szły, nie? A nie chce, nie chce pan na przykład do przytułku?
Nie mam karty pobytu.
A to musi być karta pobytu?
Aha.
A może w tych ośrodkach dla uchodźców, bo jeszcze są przecież chyba w Warszawie miejsca, gdzie ten, nie? Że to tylko tam Ukraińców przyjmują.
Dla Ukraińców są miejsca, dla Białorusinów tylko a tabory, które nie w Warszawie i gdzieś w lesie.
A... Mhm.
A ja chcę w Warszawie.
No tak.
Proszę subskrybować na mój YouTube.
No, yy, wie pan, jakoś tak nie będziemy chyba teraz chodzili, bo my mówimy to zadanie się modlić, nie?
Aha.
Także, ale słyszeliśmy, bo pan to podchodził też do, do naszych kolegów, nie?
No tak.
Wcześniej, no. Także już oni pisali o panu.
Blessed Wanderer. Tak.
Słyszeliśmy o panu, no.
A, a gdzie pisali?
E, bo mamy taki nasz czat tutaj, nie?
Aha.
Tych tutaj wolontariuszy, którzy się modlą.
Zrozumiałem.
Może pan sobie gotówki na złotówkę będzie miał.
No, ja szliśmy, ja wszystko dałem już temu panu, co grał na trąbce taki, nie? Tam był na ratuszce, no nie mam pieniędzy.
Aha. No dobra.
Także no przepraszamy, no nie pomożemy panu tutaj za bardzo. I gdzie pan dzisiaj będzie zamierza spać?
Nie wiem.
Gdzieś tutaj? Jeszcze nie wie pan.
Lub do klatki, lub na ulicy, jak ciepło będzie. Pod rano zimno.
No, no, no. A sam pan schodzi z tego wózka, tak? Jeszcze? Tak, tak. Daje pan radę, okej.
Aha.
No. A na Białoruś nie ma pan do kogo wrócić, tak? Tam? I w ogóle już nie ma pan tam rodziny?
Nie mam rodziny. A, mam a, a, mieszkanie, ale mam ryzyko trafić do więzienia.
A za co? Jeżeli mogę...
Opozycja, za co? No to co można trafić w więzienie na Białorusi? Dyktatura. Chyba pan nie wie o tym. Ja myślałem, że wszyscy już Polacy wiedzą.
Nie no.
A Łukaszenka.
Nie no, wiem, no ale są też inne rzeczy, za które można trafić.
No tak. A, no tak. Złożył wniosek na azyl, czekam na decyzję.
Aha. Gdzie tu w Warszawie, tak?
Mhm.
O, azyl.
No dobrze.
Dobrze, to wszystkiego dobrego.
Tyle. Aha. Powodzenia.
Wzajemnie.
Do widzenia.